Cześć! W tym odcinku przedstawię numer ósmy, w którym zawarte są elementy skrzyni biegów. Elementy te są miłym zaskoczeniem, ponieważ odwzorowano je zachowując wiele szczegółów oraz prawie wszystkie elementy zostały odlane z metalu. Wyjątkiem jest tylko łapa wyłączająca i wysprzęglik. Nie przedłużając, przechodzimy do montażu.
Montaż elementów skrzyni był prosty i bardzo przyjemny. Po złożeniu wszystkiego do kupy otrzymujemy ciężką bryłę ważącą dwieście pięćdziesiąt gram. W przeciwieństwie do silnika Poloneza, tutaj mamy ruchomy nie tylko wentylator chłodnicy, ale i pasek klinowy wprawiający w ruch pozostałe elementy. Sprężynka umieszczona pomiędzy łapą a wysprzęglikiem dodają jeszcze więcej realistyczności całości. W kolejnym odcinku w dalszym ciągu będziemy pracować przy silniku i zbroić go w kolejne elementy. Będą nimi miska oleju oraz elementy układu paliwowego. Na dziś to już wszystko. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z numeru dziewiątego. Cześć!